Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, 17 października. We wtorek. Kolejny tydzień. Ucieka. Czerpmy z niego to, co najlepsze. Jeszcze dzisiaj jesteśmy w energii nowiu, ale to już są takie ostatki, więc jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę skorzystać z tej energii, to jak najbardziej teraz tworzymy, kreujemy, zaczynamy, bo to jest najlepszy czas. Najlepszy czas, jaki jest możliwy. Kochani, ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Tu sobie o duszy opowiadamy, kim jesteśmy, jak to jest. I teraz w październiku, i wiecie co, myślę, że też w listopadzie, bo ten październik trochę mi tutaj kuleje z nagraniami. Ale to dobrze. Oj, te kable wszystkie, co widzicie, to Was przepraszam, ale to są kable od rampy. No przecież u nas ciemno jak w środku nocy. A jest już rano. No dobrze, to co o tej duszy? Kochani, dusza. Jak to jest, że my tu schodzimy, ewoluujemy poprzez doświadczanie, uczymy się i co tam dalej? Dusze podzielone są, pogrupowane <clears throat> na rodziny dusz, grupy dusz i jeszcze, kochani, poziomy. I po co to wszystko? Po to, żeby... To nie jest tak zrobione, żeby nas porozdzielać, pooddzielać, ale po to, żebyśmy osiągnęli jeden z wyższych poziomów duszy i wcielając się na ziemię, nie uczyli się, tylko ewentualnie sobie przypominali albo prowadzili takie życie spokojne, dobre, dobre, spokojne, no ciężko mi to powiedzieć. Takie życie, gdzie nie będziemy doświadczać po to, żeby wzrastać, tylko po to, żeby przypomnieć sobie. Kochani, myślę i gdzieś to wewnętrznie czuję, że życie na Ziemi to nie są tylko nasze wcielenia tutaj. Mamy też inne wcielenia, mamy też inne planety, gdzie się wcielamy, więc Ziemia nie jest jedyną planetą. Wiecie, tak wam powiem ukradkiem, że gdzieś tam ostatnio do mnie przychodzi bardzo dużo o kosmitach. Teraz ten temat jest taki bardzo, ale to już do mnie od dawna przychodzi, że ci kosmici to też nie wiadomo do końca, kto to jest. Czy to nie są dusze, ale akurat w innych wymiarach, w innych wcieleniach, w innych postaciach i przychodzą nam tutaj coś powiedzieć. Nie wiem. Nie mam czasu, żeby usiąść nad tym pomyśleć, ale jak będzie potrzeba, to ten czas się też na to znajdzie. Gdzieś tak do mnie przyszło, że to nie są jakieś obce energie, tylko to są nasze energie.
No ale teraz te dusze podzielone na poziomy. Wyobraźcie to sobie, ja to sobie zawsze tak wyobrażam jako szklaną przestrzeń, pomiędzy którą można przenikać, poruszać się, gdzie wszystko widać. I dusze osiągają poziomy. Jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty poziom. Szósty jest to chyba poziom najwyższy. I teraz sobie pomyślcie, że na tych poziomach są grupy dusz. Na poziomach dusze są podzielone grupami. Każda z grup ma swoich opiekunów, każda dusza ma swoich opiekunów. I kiedy otwieramy kroniki Akaszy, ja dostaję informacje od mistrzów. Jest zawsze taka rada mistrzowska. Nieraz są istoty świetliste, nieraz są bliskie osoby zmarłe, nieraz są jakieś byty dobre i od nich dostajemy informacje. I mistrzowie opiekują się grupą dusz. I grupy dusz mają jeszcze rodziny dusz. Rodziny dusz, grupy dusz zawsze są z jednego poziomu. Rodziny dusz niekoniecznie. Mogą tworzyć różne poziomy, mogą być na różnych poziomach. I wyobraźcie teraz sobie, że jak jesteśmy tam, bo pamiętajcie, w ciało wciela się tylko jakiś procent dusz. Wiecie co, tego jest tak bardzo dużo tych informacji. Ja to bym musiała na spokojnie usiąść, to sobie spisać i wtedy nagrać jakiś taki oddzielny film. Ale kiedy nie ma już nas na ziemi, kiedy sobie odejdziemy, zmienimy stan ze stałego w lotny, jak ja to mówię, to nie umieramy, tylko zmieniamy stan ze stałego w lotny. Dalej tutaj dusze są między nami, tylko trzeba nabrać tej wrażliwości, tych wyższych wibracji, mieć świadomość tego, że są i ja się czuję. Czuję się ich obecność, ale one też wtedy łatwiej do nas przychodzą, dlatego żeby nas nie przestraszyć. Bo powiem Wam taką ciekawostkę. W momencie, kiedy mój rozwój duchowy się zaczął, ja bardzo, bardzo, już to kiedyś opowiadałam, chciałam być medium jak Teresa Caputo. Tak, ja chciałam z duszami rozmawiać, przekazywać informacje. No i jedna z tych dusz przyszła do mnie, pokazała mi, co potrafi, co może zrobić. Rozłożyła mi ładowarkę na części pierwsze i po kawałku położyła tą ładowarkę w stronę wyjścia na ogródek przez kuchnię, gdzie byłam w domu tylko ja i Jaś. Ale to był moment, gdzie w moim życiu pojawiła się osoba, którą zafascynowały kroniki Akaszy, a mnie zafascynowało to, że ona jest medium. I miałam od razu do niej kontakt, więc szybciutko zadzwoniłam, spytałam się, czy to jest to?
I ona mówi, że to jest to. A ja mówię, nie, no to ja chyba jeszcze nie jestem gotowa. No powiem wam, że nogi mi się trzęsły. Ale później już w miarę rozwoju, kiedy byłam bardziej na to gotowa, to dusze przychodziły i dawały o sobie znak. A w tej chwili już staram się je wyczuwać. Dawały taki silny znak, wiecie, w postaci stłuczonego wazonu, czy głównie to coś mi tłukły. Ale w tej chwili już nie. W tej chwili dostaję znaki w postaci światła, coś tam się włączy gdzieś i już wiem, jeżeli nie wyczuję do tej pory, że coś jest. Ale to jest kwestia ćwiczeń, to jest kwestia wrażliwości. To nie są jakieś nadprzyrodzone umiejętności, że my siebie czujemy, tylko wyczucia, wrażliwość. Ja nie wiem, czy wy teraz widzicie, ale nie widzicie tego. Tam się bujają piórka, więc jak ja opowiadam, tam nie ma ani grama wiatru. Tam nie ma skąd się to bujać. Więc, no ale wracajmy do tych grup dusz. Grupy dusz dzielą się też, nie dzielą się, grupy dusz są po to, aby się wspierać. Poziomy dusz są po to, żebyśmy również się spotykali na danym poziomie i uczyli się od siebie, wymieniali się doświadczeniami, opowiadali sobie. Nie ma problemu, żeby się przemieszczać między niższymi poziomami, <clears throat> ale na wyższy możemy wejść tylko wtedy, kiedy dusza w jakiś sposób awansuje. W jaki sposób? Poprzez zbierane doświadczenia, poprzez co jest tak jak gdyby oceną. Oceną, wiecie, jest, przychodzimy tutaj uczyć się bezwarunkowej miłości. To uczucie miłości, widzicie, jakaś siła jest i zabiera mi głos. To uczucie miłości jest, kochani, bardzo, bardzo... To uczucie, jak to powiedzieć, ono jest takie, jest oceną, o, może tak. Jest taką nagrodą, że im czujesz większą, bezwarunkową miłość, taką naprawdę potrafisz wybaczać, potrafisz zdjąć z siebie ten ciężar takiej złości, nienawiści, tego, co ci nie służy, a posługiwać się tą bezwarunkową miłością, wtedy osiągasz kolejne poziomy. Wiecie, i wtedy, jeżeli wiesz, czym jest energia, jeżeli czujesz tą energię, nauczyłaś się już czuć tą energię, jeżeli potrafisz się tym posługiwać, jeżeli czujesz obecność, to jeżeli ta wiedza istot świetlistych jest w tobie i to poczucie tak głębokie, że pomimo zdarzeń, których dostajesz, nie siedzisz, nie ryczysz na łóżku, tylko prosisz te istoty, współpracujesz z nimi, wyciągasz z tego wnioski, czerpiesz informacje, to są kolejne ewolucje nasze.
Ja to jeszcze sobie tak to czasami wyobrażam, jak drabinę, którą możemy spojrzeć na dany poziom, wskoczyć sobie, ale też jak takiego ślimaka, że z każdym doświadczeniem idziemy coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Grupy dusz i rodziny dusz mamy jeszcze, pamiętajcie, więzy krwi. Ale z więzami krwi moje przemyślenia wyglądają tak, że możemy tutaj bardzo często my, jako nasza dusza, występować w danej roli. I o tym może powiem kiedy indziej. Ale też pamiętajcie, że są grupy dusz, rodziny dusz, jest rodzina, czyli więzy krwi, rodzina duchowa. To są osoby, które spotykamy się tutaj na ziemi i często my tak mamy, prawda, po kronikach, że czujemy, jakbyśmy się znali już nie wiadomo jak długo. Oj, często od was słyszę, ale ja też tak mam, wiecie. Tak się czuję, jakbym cię znała. No bo tak, kochani, jest, bo najprawdopodobniej spotkaliśmy się już kiedyś i może nawet niekoniecznie w wcieleniach, ale pewnie tam gdzieś u góry. Wiecie, wczoraj doszła do mnie taka informacja, że na pewnym poziomie dusze jak są i mają awansować na wyższy poziom, to często jest tak, że przybierają rolę nauczyciela. I tak gdzieś mi się zapaliło, może ja zdaję jakiś egzamin przez to, co teraz tutaj robię. Nie wiem. Nie zamykam się, jestem otwarta na wszystko, może. Ja sobie w życiu, zakładając ten kanał, ja sobie nawet nie wyobrażałam, że będzie tak, jak jest, że dostanę tyle słów. Nie wiem, może tak jest, nie wiem, nie wiem. Nie zostawiam to jak... No zobaczymy, co się zadzieje. Ale w każdym bądź razie to poczucie, wiecie, jeszcze w duszach, które schodzą tu na ziemię, często jest tak, że macie wrażenie, że jak kogoś spotkacie, że go znaliście. Że go znaliście nie wiadomo jak długo, że skądś się musimy znać, zobaczycie się pierwszy raz. Tak, najprawdopodobniej jesteście z tej samej grupy dusz. I tylko po coś tu zeszliście. Zdarza się tak, że dusze z wyższych poziomów schodzą nam tutaj coś pokazać, czegoś nas nauczyć. I pojawiają się na chwilę w naszym życiu.
Bo dusze między poziomami, tak jak mówiłam, te z góry mogą schodzić w dół, ale te z dołu nie mogą wejść do góry. Ale przez to, że to wszystko jest widoczne, te z dołu mogą obserwować te wyższe poziomy. Nie, dusze w momencie, kiedy łączą się w grupy dusz, łączą się, dusze się kochają, dusze kochają swoją bliskość. Dusze, wiecie, my jesteśmy tam energią, która łączy się. Ja to sobie wyobrażam jako takie cząstki światła, które łączą się w jedną całość. I sobie siedzą jako takie kulki. Jako świetliki możemy to sobie wyobrazić, gdzie się zbieramy i to światło jest coraz jaśniejsze, coraz jaśniejsze, coraz jaśniejsze. Gdzie tam nie ma obowiązków ziemskich. Dla dusz czas nie istnieje, więc to jest niepoliczalne. Więc jeżeli wyobrażamy sobie, że ojej, no jak i co miesiąc czasu siedzą, lata siedzą w tej kulce. Nie, tam czas nie istnieje, czas jest tylko zrobiony na ziemi, żeby łatwiej nam się żyło i prościej. Dobrze, kochani, wyciągniemy kartę. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę udało mi się przybliżyć grupy, poziomy dusz, rodziny dusz. W rodzinie dusze mogą być z różnych poziomów. W rodzinie dusze, jeżeli jest rodzina dusz, to rodzina dusz znajduje się w jednej grupie na danym poziomie. Jeżeli są dusze nam, może być tak, że grupy dusz z danego poziomu postanowią razem zejść na ziemię, się wcielić i coś zbiorowo, grupowo osiągnąć. Więc kto wie, kochani, czy nie jesteśmy z jednej grupy dusz. Tego nie wiemy. Tego nie wiemy. Ale dowiedzieć się możemy. Wszystko możemy się dowiedzieć, tylko trzeba mieć odpowiedni poziom duszy, odpowiednią wiarę. Wiecie, takie... U mnie jeszcze widzę, że tak króluje trochę takie zwykłe chciejstwo, takie chcienie się dowiedzieć, ta ciekawość ludzka chyba bierze górę nad tą ciekawością duchową i to mam wrażenie, że mnie blokuje. Ale zawsze sobie mówię, wszystko w swoim czasie. Jeżeli będzie ci dane się dowiedzieć, to się dowiesz. Ale gdzieś tam po głowie chodzi ten taki chochlik i grzepi szukaj, grzepi szukaj. <laughs> Tak, kochani, to wiemy. Mamy poziomy dusz, mamy grupy dusz, mamy rodziny dusz. Mamy swoich opiekunów, mamy swoich mistrzów, mamy swoich przewodników. Przewodnicy często są nam dani raz na zawsze. To są aniołowie stróżowie nasi. To są i aniołowie stróżowie. Przewodnik to przewodnik. Ale Przewodnik, on nam przewodzi. Po śmierci, po odejściu, po zmianie stanu, on czeka na nas często. Tak samo jak rodziny nasze. W momencie, kiedy odejdziemy, to nasza rodzina już na nas czeka. Ale też z tą rodziną to jest tak, że do końca nie wiem, czy ja na przykład nie byłam swoją prababką. To jest wszystko rozpracowywane u mnie w tej chwili, bo skoro wymieniamy się w wcieleniach, ja byłam twoją córką, ty byłaś moją córką, ja byłam twoją babką, ty byłaś moją babką, to równie dobrze może być tak, że byłam dla siebie prababką. Tak, kochani, to wygląda. To jest takie ciekawe, to jest takie piękne. No ale dobrze. To jaką kartę mamy na dzisiaj? Jesteś gotów? No ciekawe, może jakaś karta dla mnie wyjdzie. Jesteś gotów, zrób to. Widzicie? Pomyśl sobie o tej rodzinie. Pomyśl sobie o tej osobie, która jest tutaj z tobą, bo być może, wiecie, ja zawsze powtarzam, już się tego nauczyłam, chodź tutaj. Nauczyłam, że osoba, która sprawia nam tutaj cierpienie, to takie ziemskie, sprawia nam ból, to wcale nie musi być osobą, która jest duszą, która jest daleko od nas. To może być jedna z bliższych dusz, ale pomóc nam odpracować lekcję. Ale oczywiście, wiecie, wszystko w miarach rozsądku, tak? Bo jeżeli wcielenia wcieleniami, zadania ziemskie zadaniami, ale są też dusze, które uczą się i one robią przeróżne, straszne rzeczy, ponieważ mają dostęp do świata ziemskiego, ich wolna wola, ich sumienie, czyli ta dusza jeszcze też nie gra tak, jak powinna grać, więc sprawia nam ból i cierpienie. I to ona może sobie budować karmę. I to my mogliśmy zejść na ziemię. W przeciągu kilku miesięcy, zobaczcie, coś się wydarzy, bądźcie gotów tam. Ja mam nadzieję, że to są karty dla mnie też. Nie, <laughs> widzicie, to nie jest karta dla mnie. Dziękuję Ci, karto. To są karty dla Was, no. To jest tak, widzicie, <laughs> to jest karta dla mnie, aż stanąć nie chciałam. No to jeszcze jedna, co przyszło? Klarowna komunikacja, czyli kochani, klarownie się komunikujcie. I proszę, stanęła. Klarownie się komunikujcie. Jakby ktoś nie widział, to nie uwierzy, nie? Klarownie się komunikujcie, wyrażajcie to, czego pragniecie, mówcie to, o czym chcecie. Jesteście na to gotowi. I coś się zadzieje w przeciągu kilku miesięcy. To będzie coś pięknego. Kochani, przytulam Was bardzo mocno. Napiszcie w komentarzach. Ja jeszcze będę opowiadać o duszy, ale tu czas ucieka, już muszę biec. Przytulam Was wszystkich bardzo mocno. Magda.